Widać mojego synka. Pokaż tu. Kotka się bawisz? A tutaj Julcia, Lucek, Dorotka. A już odejdź, bo ty to zareagujesz jak na szczurka. I po prawej jeszcze Daisy, ale nie będę Daisy nie pokazywała. Arianku, Juleczko! O, Daisy, proszę, o, przyszła. Daisyunia zazdrosna. O proszę, i Lucek. Jak ja tylko mówię Daisyunia, to Lucek pierwszy na kolana. Jak pogłaszczę kawię prosiaka mojego, Lady Julkę, to oczywiście i Arianek zazdrosny, i Dejzunia, reszta stada, tylko wszystkim nie pozwalam. Tor trzyma się z daleka, a już się oblizuje i chętnie by zjadł Julkę.
Las.
A Dopio ma zakaz wchodzenia, bo on jest taki szalony, się tak bawić lubi, żeby mógł ją zdeptać. Lucuś, tak, kocham cię. A już? Nie, ja... Arianku, ja tu... No... Proszę teraz Luc... Lucjanando. Dobrze, no możesz się pogłaskać, bo ja tu nag... O właśnie, ja tu tak próbuję nagrać. Wyrównaj tunel. Arianku, nie miaucz, pokwicz y, jak kawia. A już to jest... Y, o, jaka moja buźka tu słodka. Dwie, dwie moje przylepki, dwa aniołki słodziaszki. Tylko więcej kwicz, Julinko, bo ty ma... Arianku, przestań, bo ty mało, mało kwiczysz. No, no, o, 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 chodź, chodź, chodź do mnie.
Sobie przeczytać.
Tak, chodź do mnie. Jest, jesteś na szelkach. Y, Julcia jest na szelkach z tego powodu, iż bez szelek mogłaby zeskoczyć z łóżka i spaść, a tu zawsze ją kontroluję i przegryź nam tam kable.
Mhm. Bobek.
Dobrze, sprzątnę.
Juleczka.
A synuś? O, a Dejzunia, jaka wpatrzona.
Juleczka. Myślisz, że to jest szczeniaczek.
Także to jej może młode. Że to jej dziecko. Tak, patrzy jak na swoje dziecko.
A zanim mieliśmy Daisy, no to oddali jej szczeniaczki, biedny pies.
Arianko, ale o to nikt nie pyta. Daisy myśli, że to jej młode.
Tak, ma instynkt macierzyński.
No.
Moja piękna panienka.
Słodką mordeczkę.
O, o, o. A Lucek zaczepia do zabawy, czy on taki, on to taki, o, o, już się bał, bo raz dostał po nosie, bo nie oddał mi tymi, o, tak w mordkę, pac, pac, pac mi oddał.
Ale nie pazurami, a mi... No tak. No, no, polis, pocałuj swojego szczeniaczka, co nawet nie jest szczeniaczkiem i pieskiem.
Arianku, Arianku, ja teraz mówię, Arianku, bo, bo to mnie rozprasza. Yy, Lucek to jest bardzo zazdrosny, jak ja któregoś przytulę, zresztą, o, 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 a już też.
No pocałuj, pocałuj. Dla piesek nadchodzi.
Dejzunia to ma taki instynkt macierzyński chyba.
Pocałuj. Pocałuj Julkę. To co pocałuj? Polis.
Arianku, nagrywam. Julinka, ale najważniejsze, żeby Julka się nie bała.
Mm, a ja poduszka.
Dejzunia to tylko liże.
Lopio też tylko liże i bawi.
Tak, bo spaniele nie, większość nie zagryzie. A ty co masz do powiedzenia, hrabio Lucjanie? Hrabio?
Nagle na Dorotkę, zobacz, co ona robi. Na wózku leży. O,
Zostaw, synuś. Dorotka, przytul tu główkę do Dorotki, bo ja chcę, nie chcę całego pokoju, a tylko takie małe ujęcie, tak. A już, a już odejdź tu, siad, siad, siad. Łapkę daj, dobry piesek, kocham ciebie też, ale ty to byś mi, ty to byś mi pożarł.
Kiedy aleś ty jesteś słodziutki, ty kochany, malutki.
Co powiesz, mordko zazdrośniczku?
A ty malutka.
Mm, ty zazdrośniczku.
Nie bój się, Juleczko. Nie.
Proszę, zwierzyniec. Jeszcze królika minilopa czarnego brakuje.
Hej, ludziska, zobaczcie, panie i panowie, i dzieciaczki malutkie, i, i wszystkie zwierzęta, wszyscy ludzie, co oglądają, i dzieciaczki, patrzcie.
Ej, a ty mi też nie... Mm. Au, Lucek! Lucek, udrapałeś mnie! Co ty robisz? To nie ja, nie zabawa. Proszę bardzo. No, na szczęście dzisiaj mi tak nie wbiłeś. To nie jest wąż.
De, Daisy,
To nie jest dla ciebie zabawa.
Daisy polizała Julkę, na pewno polizała, o, bo ona pocałowała.
Dobrze, dobrze.
Myśli, że to jej dzidziuś.
Wpatrzona w te młode. Ona już nie taka młoda, bo...
Trzy lata czy cztery? Tak, cztery ma.
Nie, ja mówię o Julce, o kawi domowej, śwince morskiej. Ona też już dorosła. Raz miała młode, ale nie u nas.
Mm.
Matko, ona leży jak mama. A jakby teraz sobie poszła, no to Daisy za nią, bo pomyśli, że to jej dziecko. I Daisy będzie pilnowała.
Będzie pilnowała. A ten to się do zabawy i wbił mi, ojejku, i wbił mi pazura.
Matko! Wygląda jak blizna. Jakaś chyba.
I, o, teraz już czerwienieje. I wbił mi pazura. Nie, tutaj to nie będzie widać.
Matko, to, to wygląda jak o, trochę odgryzione. Nie, to wygląda jak komar by ugryzł.
O, wbił mi pazura i mnie jeszcze ugryzł.
O,
Uważaj, bo tobie tak się za bardzo buzię przytulałeś do Lucka i Lucek ci prawie by oko wydłubał. Jak mi w rękę wbił, to tobie głębiej po oku, nie wolno. O proszę, co on robi. O, on tu chce dominować, czy się tak przytulić do pani? A tam Dorotka jeszcze się wciska.
Dejzunia.
Chodź, Dorocia. Zostaw już Dejzunię, bo ona jest tak wpatrzona, niech ona się przytula do tego młodego, ona myśli, że to jej maleństwo. Ona lub ona może myśli, że to jest maleństwo szczeniaczek i chce się opiekować, myć, lizać, czyścić.
To nie jest twoje maleństwo. Jak prawdziwa mamusia.
Ja muszę kiedy pomalować paznokcie tak jak kiedyś, bo w przeszłości, dawno, dawno temu, z osiem lat to nie wyszłam bez makijażu, bez kąpieli, bez pomalowanych paznokci, biżuterii, pierścionków, bransolet, kolczyków złotych, prawdziwych złotych. A teraz to już wszystko minęło.
Nie. Mama chce ci coś powiedzieć. Może jak Julka się oswoi do Daisy, no to będzie pić mleczko z cycy Daisy.
A już? <laughs> Nie, bo ona już jest za dorosła.
He.
A już? A już odejdź. A już jest posłuszny.
I będzie pilnować.
Jeszcze mnie lewa ręka swędzi na pieniądze. Ciekawe, co to będzie, kto to będzie.
Yy, mama, a co jak Daisy wejdzie
Ja nagrywam, synuś. No mów już.
yy, Julkę na ka- za kal, żeby zesła sama, a nie da rady, to za kalkę ją weźmie może Daisy.
A ja cała ob- oblazłam włosami.
Pamiętasz, że to bolało?
Każdego tu trzeba przytulać, więc ja nie mogę teraz narzekać na brak czułości.
Daisy weźmie za kalkę. Może za ile, jak będzie, jak chce zejść.
Taki, taki przytulon. O, o, chcę pogłaskać po łapce kota, to yy, Ajuś, czarny, mój pies, nosem do góry mnie trąca. Dejzunia, ty za blisko leżysz. Mój...
A nie, że to mamusia myśli.
Dejzunia, za blisko.
Ona chce pilnować.
Chcę pilnować, chcę umyć, chcę polizać. No taka w nią wpatrzona. Ajuś, Ajuś, zejdź.
Matko, on naprawdę wygląda jak szczeniaczek.
Ajuś, zejdź, zejdź, nie wolno.
Oboje śpią.
Ajuś.
Kołysankę.
Śpiewaj kołysankę. O, o, tak, ty trzymasz tu łapkę, pancia cię kocha.
Luli, lu, luli, lu, i malutki.
A ciebie nóżką pogłaszczę, Ajuś, bo on zaraz, on to jest taki niepewny, ma napady
Nie chce mi się śpiewać. Na szkodę.
agresji, dlatego Ajek musi...
O, gryzie.
Ej, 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 przegryziesz szelki.
A Daisy i tak by chyba uratowała.
Nie, no, Daisy by jej nie dała spaść, ale jakby ją chwyciła jak szczeniaczka za kark,
Żeby zesła.
to by mogła ją uszkodzić. Bo to nie ten gatunek.
O, o, ona, ona chce pilnować, dopilnować.
Patrz, patrz. Tak, idzie za nią.
Czekaj, nie zmieścisz się tam.
Czekaj.
Szczeniaczek się obudził. Czekaj na rączki.
Nie poczekaj, synuś, bo ja nie zdążę nagrać. Liże ją wącha jak szczeniaczka swojego. Oj, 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 oj.
Matka!
Uważaj, bo ona cię może ugryźć w siusiaczka.
Ej, tak tylko mówisz, matka.
Julinko, nie bój się. Dejzu, chodź do pani. Dejzunia cię nie ugryzie, Dejzunia nie z tych. Już, już, zabieraj Daisy.
Matka Daisy!
Bo Julcia się czuje u mnie bezpiecznie.
Matka prawdziwy szczeniaczek! Dobra, Black Daisy. Daisy mnie pokonała, mama Daisy mnie pokonała!
A już? Tu.
A, fuj, fuj! Ślina we mnie!
Dejzunia, idź. Tak, moja, mój, mój, mój kochany dzieciak, tak.
Jo.
Liżesz panią?
Daisy.
No liż, całuj, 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 jak piesek.
O, z, z uratowała.
I na tym koniec.
Daisy, jesteś